Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, który jest właśnie kolejny materiał z serii War Thunder. I tym razem zagrałem bitwę na 12.3 za pomocą niemieckiego drzewka. Tak więc tak, pierwszy pojazd, jaki tutaj widzicie, jest to Leopard 2A7, pojazd na 12.0, no i oczywiście reszta Leopardów, takie jak Leopard 2 PSO, Leopard 2A6, śmigłowiec, czyli Mleczko, UHT na 12.3 i jeszcze pelotka Fahrrad 11.7, ale niestety Fahrrad powoli będzie przechodził na emeryturę, ponieważ pojawiła się nowa pelotka w niemieckim drzewku pod tytułem właśnie Alice. System Alice, tutaj właśnie pelotka na 12.0. Więc jeszcze troszeczkę będzie mi towarzyszyć oczywiście Fahrrad, no ale powoli, powolutku będzie, jakby to powiedzieć, odchodził na emeryturę zasłużoną na rzecz właśnie nowego członka, czy nową świeżutką maszynkę, czyli właśnie Alice. A tymczasem tak, przechodzimy do materiału, tak więc rozpoczynamy pierwszą batalię w tym odcinku, więc miejmy nadzieję, że będzie udana, jak to wyjdzie, to się okaże. Dawno też nie było top tieru na moim kanale, więc tak z grubej rury, czyli od razu top tier. I tymczasem mapa pod tytułem Arktyka. Jak to mamy Arktykę, mamy 3 punkty. Oczywiście ja pojadę na punkt C, znaczy tak mniej więcej pojadę. Kamuflaż zimowy oczywiście. No i dobra, jesteśmy gotowi. Tak więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. A jak to wyjdzie w praniu, to się okaże. A więc tak, jedziemy powoli. Walczymy przeciwko komu? Ameryka, Rosja, Wielka Brytania, Japonia, Chiny, Francja, Izrael. Więc tak to się prezentuje. A my co? A my powoli, powolutku, do przodu. Jedziemy. Gdzie są mi przeciwnicy? Najgorsze jest to, że ja tak tutaj wyjechałem, a patrzcie, punkt C jest jakby... O, czekaj, czekaj, czekaj. Ktoś podjechał. Wow! Nie przebiłem cię zbytnio. Znowu cię nie przebiłem.
Znowu trafiłem ci wieżę. Planuję trafić ci szyjkę. O, teraz nic nie widzę, bo coś tutaj walnęło. O, teraz ładnie cię trafiłem. Teraz bardzo ładnie cię trafiłem. I tak właśnie też planowałem wycelować, ale no miałem lekkiego pecha. Nie wiem, chyba wjazd na punkt C jest bezpieczny, tak mi się wydaje. Spróbuję tutaj wjechać. Działko? A, to Puma tylko strzeliła. Dobra, czyli będą punkty za przejęcie strefy, chyba. Chociaż sojusznik dostał. Amunicja tylko. Wow. Chiński Terminator. Jednym słowy. Chiński Terminator. Ja troszeczkę odnowię sobie amunicję, jak mi pozwolicie, a później ja oczywiście się wycofam do tyłu. I znowu spróbuję zająć moją pozycję. Nie będę jechał do przodu, bo nie ma takiej potrzeby. Coś tam strzeliło. No, coś jest, nawet antenki pokazuje, tylko szkoda, że teraz tak Leopard podjechał i mi zasłonił. O! Gąsienica. Czy to jest Japoniec? Chyba tak. Tak, to był Japoniec.
Nalot! 240. Wysokość 2500 metrów.
Alkalit zniszczył naszego Leoparda. Miałem się wycofać, a podjechałem do przodu niepotrzebnie. No ale dobra. Lufa. Dobra, został zniszczony. Wow, wow. 130. Ja się jeszcze schowam? Może. To ja się naprawię. Mamy w ogóle pelotkę jakąś? Nie mamy. To bardzo, ale to bardzo niedobrze. No nic, to zobaczymy. Dobra, na razie jedziemy. Tutaj mamy znowu czołg. To znaczy niby Abrams, niby Rusek. Taki szpieg amerykański bym powiedział. Tutaj też coś podjeżdża.
Leclerc. Który ładnie oberwał. Jeszcze będę tak patrzył tutaj, żeby nie dostał od tej strony. Ale dobra, tutaj nic nie ma. A jakbyś mi przeładował w końcu, na co ja bym chciał. Ładuj, ładuj to, ładuj to, póki mnie jeszcze nie widzi.
Treibspiegel geladen.
Jeden został wyeliminowany.
Nalot! 240! Wysokość!
A to jest Leclerc jeszcze.
Treibspiegelgeschoss geladen.
Wow. Nie mam stabilizacji. Dobra. Wyeliminowany.
Treibspiegel geladen.
Jeszcze żyję. Wow. Ledwo żyję. Nie mam pelotki żadnej. Fajnie. Momentami uwielbiam mój team, bo jak potrzebuję pelotki, to nie respi się żadna pelotka. Teraz respi się jakaś pelotka. I to. No dobra, i to zrobi robotę. Dziękuję za naprawę, panie Puma. Chociaż dobra i tyle. Dzięki. K-52 został zniszczony. Dobra. Wow, ja ledwo żyję. Tu nie. O, to. No nawet to nie skomentuję i dostaję od Merkawy niestety. O, no patrzcie, 8 zniszczeń. Nawet udane. A nie musieliśmy jeszcze raz to samą kamerę pokazywać go. Raz mi wystarczy. Dobra, respię się w PSO. Tutaj nic nie widzę.
Takie mam dziwne wrażenie, jakbym słyszał silnik od przodu. Aha, no i dobrze słyszałem. To jest ta Merkawa pewnie. Jakby ją... Tak, to jest Merkawa. Jakbym ją objechał od boku. Serio? Gąsienica wszystko pochłonęła? Dobra, Merkawa zniszczona.
Treibspiegelgeschoss geladen!
Oko za oko. 9 zniszczeń. Bardzo udana bitwa, bardzo. A coś się zezbiło. To jest chyba perotka, raczej na pewno. Teraz gostek nie ma radaru.
Treibspiegel geladen!
Co się walnęło? Może.
Treibspiegelgeschoss geladen!
Tak? A bo ty pusty jesteś tutaj.
Wir wurden getroffen!
Ciekawe. No, prawie bym miał atomówkę. Jak widzicie, prawie. No ale pierwsze miejsce też mi wystarczy. I nawet będę bardzo zadowolony, bo ładny wynik zrobiłem. Dobrze, tak więc wygrana. O, remis spycharki nawet zbadałem. Czyli w teorii, jak to się mówi, dodatkowy pancerz. Tutaj układ hamulcowy jeszcze. Dobrze, to przechodzimy do następnej bitwy. I to już będzie ostatnia bitwa w tym odcinku.
A więc tak, tak to wygląda. Mamy forsowanie Renu. Pojedziemy oczywiście na lewo, czyli w okolice punktu A, ale nie do końca dosłownie na punkt A, tylko bardziej gdzieś tutaj. Oczywiście na start zespię się Leopardem 2.7. Dobra, mapa się załadowała. Kamuflaż standardowy. No i co? I jedziemy do przodu, tak? Dokładnie. A ja jeszcze ja zarobiłem. No, bardzo ładny zarobek i dużo punktów doświadczenia. A więc tak. O! Alice. Czyli mamy już na start.
Ladeschütze bereit.
Na to gostku fajnie położyłeś. Tak. Jak widzicie, właśnie... O, może tak tutaj rozstawiać ten cały sprzęt. Wow, dobra. Jeszcze się trzymam. Tylko kierowcę dostałem. Tak miałem farta.
Treibspiegel geladen! Getriebe ausgefallen!
To nie jest koniec. Sabra? Okej.
Ziel ausgeschaltet! Wir wurden getroffen! Treibspiegel geladen!
Dobra, schowałem się. No niestety sam jestem tutaj i to mnie niepokoi i to bardzo. Jak to wracaj na pole bitwy? Co ty mi tutaj gadasz go? Nic tutaj nie ma. Ani tutaj. Dziwna sytuacja. Bardzo dziwna. Nieważne. Wow. Okej. To był Abrams. Ale został zniszczony. No i niestety jestem widoczny na mapie, to się cofam.
To jest zniszczony pojazd. Punkt A może zaraz zostać przejęty. Może ja bym się cofnął. Zresztą z tego co widzę, to nawet Leopard 2.7 oberwał. Zniszczę go, bo nie... Trochę coś oni zepsuli właśnie tutaj z tym czatem. Z tego co widzę, chyba został zniszczony. Pusto.
Uwaga na wskazany kwadrat. Verstanden! Vorwärts Marsch!
Dobra, nasza pelotka zniszczyła samolot. Dobrze. Wiecie, ewentualnie mógłbym pojechać na punkt C. Zresztą nawet punkt B jest przejmowany. I chyba tak bym to zrobił, czyli zmienię pozycję. I coś tutaj poszukam. W tych okolicach. To jest przeciwnik.
Wir wurden getroffen!
Okej. Dostałem.
Treibspiegelgeschoss geladen! Kette getauscht! Wir wurden getroffen!
No i też dostałem silnik niestety. Oho, sapik. No właśnie. Dobra, rzucę na siebie artylerię.
I wiecie co, na odmianę użyję właśnie teraz UHT. Tylko co to jest za pojazd? Czy to jest dron?
Nalot! 170. Wysokość 100 metrów.
Nie, to jest Kamachi. Fajnie, Kamachi kampi na helipadzie. Myślałem, że to jest dron. A to nie jest dron, tylko Kamachi kampiące na helipadzie. Fajnie. A też, o, moja jedna rakieta go nie walnęła. Widzę.
Uwaga na wskazaną strefę. Sprawdzić mapę.
Tam jest Abrams.
Treibspiegel geladen!
Chyba zniszczony.
Treibspiegelgeschoss geladen! Artillerieschlag in eurem Sektor.
O.
Wir wurden getroffen! Ziel beschädigt! Treibspiegelgeschoss geladen!
Dobra, strefa przejęta. Patrzy się tu. A, jest ich dwóch. No, znowu nie to, co chciałem.
Wir wurden getroffen! Ziel zerstört!
Wow. O, fajnie.
Tego się nie spodziewałem nawet. Kostka. Jeśli mowa o tego Adatsa. No ale dobra. No to dobra, użyjemy Leoparda 2.6. O. Zniszczony wrak AIS.
Sprawdzić mapę.
Dobra, tak naprawdę to jest mój ostatni czołg. Jeszcze ewentualnie mi pozostał dron, plus do tego pelotka. A tak to tyle. Pelotko nie będę się respił, bo to raczej bez sensu.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
Dobra, tamten Abrams został zniszczony. Czyli mogę spróbować wjechać na punkt. Co to było za rakieta? Co jest? Co wy mi tak strzela dziwnie? O. Nie wiem, bardzo dziwna sytuacja. Bardzo dziwna. Znowu rakieta. Ja mam się bać, czy co?
Treibspiegel geladen.
Ja nawet nie wiem, skąd te rakiety idą. Dobra, strefa przejęta. Pytanie, czy tutaj znowu będzie wyjeżdżał Abrams od tej strony. O, mamy coś. Abrams. No, 8 zniszczeń.
Treibspiegel geladen.
Wroga drużyna przejmuje punkt C. Ja jestem na punkcie C. Tak, fajne bugi, jak jest nowy update, co nie? Bardzo fajne bugi. Ale no nic, wygrana. Wygrana, pierwsze miejsce, bardzo udana batalia. Dobrze, w takim razie ja będę kończył ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli dzisiaj spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.